Cześć, witam serdecznie w kolejnym filmie gramofonowo-analogowo, czyli graty od Niemca z szafy. Słuchajcie, dzisiaj w plenerze właśnie w tym momencie odebrałem zestaw Universum. Słuchajcie, w stanie kolekcjonerskim. Zobaczcie. Po prostu coś pięknego. Pierwszy właściciel. Gramofon. Nie miałem nigdy do czynienia. Wszystkie papiery, rachunki zakupowe. Gramofon naprawdę pokrywa, nie posiada jakichś większych, grubszych zarysowań. No naprawdę wygląda świetnie. Nie mogę się doczekać, aż posłucham. Do tego są dwa oryginalne głośniki. Widzę, że są trójdrożne, dokładnie. Model to mamy tutaj coś takiego. 50 w sinusie, 90 muzycznej, w 4 ohmach. Taki oto zestawik. Nie powiem Wam nic więcej na ten temat, ponieważ tak jak mówiłem wcześniej, nigdy nie miałem z nim do czynienia, z tą marką, ale naprawdę, naprawdę wygląda bardzo przyzwoicie. Super, super. Także jadę do domu, podłączam i testujemy, jak to gra, czy gra w ogóle. Poprzedni właściciel zapewnił, że wszystko jest w porządku. Naprawdę te było dbane, tu nie ma żadnych zarysowań, żadnych rys na tych boksach. Super, super, super kolejny zakup. Świetnie, dobra, lecę go podłączać i zaraz robimy odsłuch. Dobra, zniosłem wszystkie graty już do piwnicy i pozwoliłem sobie od razu rozkręcić magnetofon, bo wiedziałem, że tak będzie. Zobaczcie, jak te paski się już zwulkanizowały. Zobaczcie, co tu się dzieje. O, rozpadają się w rękach. Chcę to bardzo delikatnie ściągnąć. O. No, zobaczcie, co tu się dzieje.
Także wymienię w nim dwa paski. Tutaj widzę, że jeden pasek jest wymieniany. Był wymieniany, ponieważ jest w bardzo dobrym stanie. Natomiast ten gruby od silnika, no zobaczcie, cały jest po prostu rozjechany. I tak samo tutaj mamy od drugiego napędu też ten pasek jest już cały zwulkanizowany. Muszę je tak jakoś delikatnie pościągać, żeby tutaj tego wszystkiego nie wybrudzić. Także biorę się za to. Jak doprowadzę to do ładu, to zaraz powiem, pokażę, czy było to skomplikowane, czy nie było to skomplikowane. Wygląda, że nie będzie to jakoś zbytnio skomplikowane, także jakieś paski mam pozamawiane, różne rozmiary, coś myślę dobiorę do tego. Także ja się biorę za rozkładanie tego i zaraz pokażę dalszą część. Dobra, witajcie. Słuchajcie, zwalczyłem te paski. Jestem tak urżnięty od tych starych, że po prostu masakra. Już wam wytłumaczę. To jest taki model, jakiś Universum. Nie wiem, nawet nie wypisali, co to jest za model. To jest taka wieżyczka. Ona będzie później w całości pokazana. Będziemy ją odsłuchiwać. Zwalczyłem te paski. Słuchajcie, o co tutaj chodzi z tymi paskami? On jest trochę zasmarkany, bo jest trochę przesmarowany, no bo ten pasek był dobry, nie było potrzeby go wymieniać. Główny pasek od tego koła pasowego, ten szeroki, i tutaj pasek jeszcze był jeden, one wszystkie były zwulkanizowane, rozleciały się. Jeżeli chodzi o wymianę w tym magnetofonie, jest tutaj jedna śruba, druga śruba, zwalniamy silnik, już mamy dostęp do koła na pasek, gdzie po prostu możemy nałożyć. Jeżeli chodzi o założenie na koło pasowe, musimy zwolnić tutaj jedną śrubę. Koło pasowe po prostu wysuwamy, zwalniamy, przekładamy tędy pasek. Jest trochę z tym zabawy, nic skomplikowanego, kto tam jakieś ma zdolności manualne, nie będzie miał żadnego problemu. Ja tutaj w tym białym mechanizmie, bo wyciągłem go i żeby wyczyścić z tej starej uszczelki, źle założyłem sobie jedną taką małą sprężynę i cały czas mi się autostop włączał na każdym przycisku. A teraz słuchajcie, mamy tu jakąś starą kasetę. Odpalamy sprzęta. No i co? Zobaczmy, nie? Podejrzewam, że coś nam tu gra, ale nie wiem, czy jeden kanał jest zepsuty w nim, czy nie. No teraz się wyłączył sam autorewers. Podejrzewam, że tutaj paski w nim ślizgają. Dokładnie, albo ta kaseta już jest jakaś też stara, ale tak, przewiniemy trochę. Jeżeli chodzi o przewijanie, magnetofon widzę, że też był bardzo zastany.
Słuchajcie, przewija w dwie strony. Nie ma żadnego problemu. Chciałbym go jeszcze... Ta kaseta musi być jakaś też już moja zjechana. Gra tylko jeden kanał. Nie wiem, czy tutaj coś z głowicą jest jeszcze nie tak, czy po prostu tak była nagrana kaseta. Gdzieś tutaj może odszukam jakiejś innej. To zaraz potestujemy. Mam tutaj gdzieś jakąś nowszą kasetę. A to może być stary rumpel. Słuchajcie, jest tu jakaś, kurde. Mam tu jakieś niemieckie szlagiery. Podejrzewam. Ale widzicie, tutaj też nam gra tylko jeden kanał. Czyli tutaj może być coś z głowicą. Może jakiś kabel jest urwany, gdzieś coś nie łączy. Będę też się tym zajmował, ale jak widzicie, tutaj przewija nam dwie strony, nie ma problemu. Zobaczmy jeszcze pauza. Jest i pauza. Zwalniamy, jedzie dalej. Dobra. Jeżeli chodzi o nagrywanie, ząbki są na kasecie, czyli też powinno nam to... Nie wiem, jak to dokładnie, czy teraz coś nagrywamy? Nie, na pewno nic nie nagrywamy. Czy to się jakoś razem wciska, czy coś, tutaj jakieś jeszcze chromy, normale, metale. Możemy pozałączać w nim. Wiecie co, będę to musiał jakoś na spokojnie sobie jeszcze potestować, o co chodzi z tym nagrywaniem. Powinna się bodajże zaświecić ta dioda od nagrywania, ale nic się nam tutaj nie dzieje. Tutaj tą głowicę jeszcze poczyścimy, bo tu jest tak wszystko zasmarkane. Dobra, ja sobie to przeczyszczę, bo i tak tutaj nam jedna ścieżka coś w tym magnetofonie nie śmiga. Teraz tutaj, o, widzicie, tylko jedna. Wskaźnik, chociaż nie powinien tutaj wskaźnik nic nam dokuczać. Dobra, ja sobie spróbuję coś tutaj jeszcze przeczyścić i zaraz będziemy testować dalej. Słuchajcie, przepraszam Was za muzykę, ale tak, nie grał jeden kanał, ponieważ prawdopodobnie jest zimny lód tutaj na głowicy i coś tam do końca mu nie styka. Będę to poprawiał, ale coś tutaj teraz już uruchomiłem. Przepraszam Was za muzykę, ale po prostu dwa kanały grają. Słuchajcie, głośniki, te głośniki robią fajną robotę, naprawdę.
Du gibst alles, wenn du gibst. Du verlierst dich, wenn du liebst.
O, w Dolby
Junges Mädchen, reife Frau und auch Kind, das bist du.
Dobra, nie będę Was dalej męczył. Słuchajcie, paski powymieniane w magnetofonie, przewija fajnie w dwie strony. Ta kaseta jest trochę uszkodzona, bo na drugiej nie mam nic, mam gdzieś w domu kasetę, którą nagrywałem z gramofonu, jest bardzo fajnie nagrana. Kaseta jest również w wysokiej miarę jakości, także będziemy jeszcze robić odsłuch na tej drugiej kasecie. Także magnetofon poprawię te luty na głowicy i uważam za temat zamknięty. Także radio jeszcze muszę sprawdzić, ponieważ to jest to, tak wygląda w okazałości. Jeszcze do tego jest gramofon. Jeszcze do tego jest ten gramofon, co oglądaliśmy, także też się później nim zajmę. A na tą chwilę no jestem zadowolony, że te paski po prostu jakieś tutaj wynalazłem, spasowały. Także będę to wszystko. Fajna sprawa, ponieważ radio nie potrzebuje dodatkowego trzeciego zasilania, tylko jest chyba takim małym, cienkim kabelkiem doprowadzony. Wygląda to jak kabel od zasilacza i taka sama wtyczka, już Wam pokażę. Czekajcie, tu mam taki syf. O, widzicie? Tak jest. Takim kabelkiem jest zasilany od wzmacniacza ten tuner. No dobra, jak będzie to już wszystko porobione, poczyszczone, to wrzucę to na grupę. A Was też serdecznie zapraszam na Gramofonowo Analogowo, na grupę na Facebooku. Także na tą chwilę kończę temat. Jak będę już miał to wszystko gotowe, poskładane, to już pokażę, jak to wygląda w całości. No to dzięki, trzymajcie się.